Teorie z kreskówek mają to do siebie, że zwykle nie mają sensu i nie opierają się na żadnych dowodach. Ich twórcy często naginają fakty, tworząc zwykłe, nierzadko intrygujące opowieści. Jak na przykład to, że auta w autach to żywe organizmy z mózgiem w środku i że nie są tak naprawdę samochodami, a tę teorię akurat ja przedstawiłem. Niektóre profile na Instagramie też zaczynają popularyzować to farmazoniarstwo, dlatego pojawiam się ja. Do niedawna jedynie niszczyłem wasze dzieciństwa, a dziś spróbuję je naprawić. Najpierw obalimy teorię z aut, a później ze SpongeBoba. Polecam oglądać do końca, bo będzie mocno. Cześć, ja jestem Cyprian i zapraszam do oglądania. Miło mi wam powiedzieć, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest M S I. Jak wiecie, spędzam wiele godzin przed komputerem, zarówno montując filmy, pisząc scenariusze, ale także oglądając liczne produkcje, żeby później móc dla was zrobić odcinek. Komputer, który otrzymałem niedawno od M S I, sprawdza się do tego świetnie. Jest to konkretnie Modern A M dwa cztery jeden. Ten model to tak zwany komputer all-in-one, co oznacza, że podzespoły są schowane w środku monitora. Tak najbardziej obrazowo i najprościej mówiąc, jest to komputer w monitorze. Modern, który posiadam, jest wyposażony w procesor Intel Core i siedem, cichy system chłodzenia Silent Pro Cooling, ma dwadzieścia trzy przecinek osiem cali, jest antyodblaskowy i ma opcję zmniejszenia niebieskiego światła. Zapewnia to duży komfort dla oczu, mniej się przez to męczymy, co bardzo na plus, ekran jest dotykowy, dlatego poza klawiaturą i myszką możemy używać palców. Cała konstrukcja jest bardzo solidna, możemy regulować wysokość, a także pochylenie. Ze względu na to, że jestem dość mobilny i często jeżdżę do domu rodzinnego, to mógłbym go po prostu wziąć ze sobą i nie musieć targać wielu innych akcesoriów. Montowanie całości trwa chwilę i zupełnie nie jest skomplikowane. Podłączenie kabla i uruchomienie komputera zajęło mi może kilka minut. Wszystko śmiga szybko i płynnie, dlatego jeżeli tak jak ja często siedzicie przy komputerze, wykorzystujecie go do oglądania filmów, seriali, nie wiem, do szkoły, do pracy, to z pewnością jest dla was. Komputer jest niezwykle wygodny, ma wspaniały obraz, piękny design i jest solidnie wykonany, no, czego można chcieć więcej. Link do komputera od M S I znajduje się w pierwszej linijce opisu. A my już przejdźmy do odcinka. Auta to piękna seria filmów. Jedynka i trójka to tak wspaniałe części, że oglądam je wiele razy i mi się nie nudzą. MatPat stworzył teorię, że auta nie są samochodami, a żywymi organizmami z mózgiem i narządami w środku. Brzmi to całkiem przerażająco, wyobraźcie to sobie. Przemawia za tym przede wszystkim to, że oddychają, jedzą i piją jak ludzie. A przecież skoro to by były samochody, to wystarczyłoby im paliwo, oleje i inne płyny. Poza tym w Pixar Studio Stories, gdzie animatorzy i osoby odpowiedzialne za produkcję filmów ze studia Pixar wypowiadają się na ich temat, słyszymy, że auta nie mogą otworzyć drzwi, ponieważ w środku mają mózg.
He can't open his doors because that's where his brains are.
Eee, tak, to naprawdę zostało powiedziane. Pojawiły się także teorie, że w środku znajdują się ludzie, zmodyfikowani niczym Darth Vader ze Star Warsów. On w sumie nie jest samochodem. Musicie przyznać, że argument ze studia Pixar jest dosyć ciekawy i daje pewien cień możliwości, że teoria jest prawdziwa. Jednak przychodzę ja i już obalam tę teorię. Po pierwsze pojawia się problem. Wypowiedź ze studia Pixar nie jest oficjalnym oświadczeniem twórców, tylko zdaniem osoby zaangażowanej w produkcję. Co oznacza, że to wcale nie musi być prawda, a jedynie koncepcja, która próbuje wyjaśnić, dlaczego auta mają zawsze zamknięte drzwi i nie widać ich środka. W drugiej części aut, gdy złomek jest w Paryżu i został przypadkowo uznany za szpiega, spotyka samochód, którego oczy umieszczone są nie na szybie, a na reflektorach.
What are you selling?
Headlights, monsieur, headlights!
Widzimy wtedy, że jest on całkowicie pusty w środku i nie ma tam żadnego mózgu. Dlatego odrzuca to teorię, jakoby były tam jakiekolwiek narządy. Tak. Obaliłem właśnie teorię, którą sam przedstawiłem. Wielu z was może się teraz zastanawiać, no dobrze, ale dlaczego auta zachowują się jak ludzie? I odpowiedź jest bardzo prosta. Jest tak, ponieważ Auta to film animowany, w którym przedstawiono antropomorficzne istoty. Antropomorfizacja to nadanie przedmiotom, zwierzętom czy zjawiskom cech ludzkich i ludzkiego postępowania. Tutaj nie potrzebujemy więcej tłumaczenia czy szukania teorii. To tak jakby zastanawiać się, dlaczego SpongeBob mówi. Jakby, no, to jest kreskówka, fikcyjny, antropomorficzny świat. Oznacza to także, że teoria Pixara może zostać podważona i w przyszłości mam plan zabrać się za teorię Pixara, ponieważ uważam, że jest tam wiele niedociągnięć i takiego życzeniowego myślenia, które postaram się obalić. Jak wiecie, różne media mają w zwyczaju podawanie wątpliwych informacji. Jakiś czas temu S K postanowiła, niestety, aby zabrać się za teorię. Pięć teorii o popularnych bajkach, które zniszczą wasze dzieciństwo. Słyszeliście? Zniszczą. E, pomijając fakt, że jak zwykle przedstawiają teorie poruszone tysiąc razy, ku mojemu zdziwieniu jedna teoria jest o SpongeBobie, a konkretnie o kanibalizmie. Jakbym to już gdzieś wcześniej widział, nie wiem, może, może na moim kanale, tak, dwa lata temu na moim kanale, napisali, że jeden z widzów opracował tę teorię, pewnie tak ją opracował, że po prostu obejrzał mój film. Sama teoria to przedstawienie tezy, że jedzenie sprzedawane przez Planktona to w rzeczywistości zmielone kawałki ryb. Brzmi absurdalnie? No właśnie nie. Po pierwsze, restauracja Planktona nazywa się z angielskiego Chum Bucket. Chum to określenie na zanętę rybacką, składającą się z części ryb, krwi i kości, stosowana jest głównie na rekiny. W polskiej wersji językowej, moim zdaniem nietrafnie, użyto słowa pomyje, jednak gdy przyjrzymy się, jak one w rzeczywistości wyglądają, um, to rzeczywiście są to zmielone ryby, ich wnętrzności, nawet oczy. Jakby to jest pokazane wprost. Nie mam zamiaru obalać tej teorii, sam na nią wpadłem i jest bardzo sensowna. Jednak pani redaktor z Eski postanowiła dopisać, że Plankton mordował mieszkańców Bikini Dolnego, a następnie mielił ich i podawał klientom do zjedzenia. Ktoś tutaj mocno odleciał, pani redaktor. Zadajmy sobie pytanie, skąd Plankton bierze Chum. W epizodzie Friend or Foe dowiadujemy się całej genezy powstania przepisu na kraboburgery, a także genezę konfliktu pomiędzy Planktonem a panem Krabem. Okazuje się, że bohaterowie wspólnie opracowywali przepis, jednak y, to, co zrobili, zupełnie nie było zjadliwe. Pokłócili się, Plankton trzasnął drzwiami i właśnie przez to trzaśnięcie z półki spadły najróżniejsze przyprawy i tak powstały kraboburgery. Wielkim przypadkiem. Warto zwrócić uwagę, że później Plankton przyszedł z tym samym mięsem, jednak to burger pana Kraba wszystkim smakował, a to, co on podał, zupełnie nie. Krab w przeciwieństwie do Planktona poddał to mięso obróbce cieplnej, smakowało to bardzo dobrze. Jednak skoro Plankton przez te wszystkie lata sprzedawał to samo zupełnie niezjadliwe mięso i nazwał swoją restaurację Chum Bucket, to Krab robi zupełnie to samo. Natomiast dodanie wielu przypraw i usmażenie nadało smak. No hej, przecież pracowali na tym samym mięsie, co oznacza, że pan Krab także sprzedaje chum, pomyje, zmielone kawałki ryb. Czyli według pani redaktor, Plankton razem z Krabem, gdy byli małymi dziećmi, mordowali mieszkańców Bikini Dolnego, a następnie mielili ich i dawali to ludziom do jedzenia. Tak, to ma bardzo, bardzo dużo sensu. <laughs> W ogóle nie ma. Jednak cały czas pozostaje pytanie, skąd się bierze chum. Moim zdaniem odpowiedź jest jedna. Niektórzy z was pewnie pamiętają, jak w pierwszym sezonie prawdziwi ludzie, którzy przewijają się w serialu, zarzucili haczyki. Oznacza to, że są wędkarze, którzy chcą łowić ryby z Bikini Dolnego. Przed tymi haczykami ostrzegał także pan Krab. I moim zdaniem sensowną opcją jest to, że tak samo jak zanurzają haczyki, to również wrzucali zanętę, tak zwany chum, a nasi bohaterowie to przechwycali, a następnie jedli. Um, Brzmi to trochę przerażająco, ale to pokazuje perspektywę, w której mieszkańcy Bikini Dolnego, pan Krab, a także Plankton nie zdają sobie sprawy, co tak naprawdę jedzą i co podają innym ludziom. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że się podobało. Bardzo spodobało wam się obalanie teorii, postaram się robić tego jak najwięcej. Uwierzcie, jest jeszcze więcej głupot do obalenia. Był z wami Cyprian, do kolejnego odcinka, pamiętajcie o zostawieniu suba. No i cześć.